Witam was wszystkich na kolejnym odsłonie mojego filmiku gry t110e5 amerykańskim czołgiem ciężkim 10 poziomu. Zapraszam was na bitwę. No jak widać, układ stron jest dość wyrównany. Nie ma za bardzo do czegoś przyczepić, narzekać. No jak to heavy tankiem jadę na prawą stronę, żeby się skampić w krzaczkach i czekać, aż mój light tank będzie coś spotował, żeby to zniszczyć, zadać jak najwięcej damage'a. Razem, jak widać, z innymi. Artyleria będzie nas pewnie wspierać, czołgi średnie i T10 jedzie z nami. A light tank już wypluł do przodu, żeby spotować nam słynnego krzaczku na E1. No, to zostaje nam już czekać w tym miejscu. Kampić. No i z nadzieją, że właśnie light tank nam wyspotuje coś. No tutaj macie rozłożenie czołgów dokładniejsze jeszcze. Już są pierwsze czołgi. Jak widać, przeciwników T54 się wyłonił. Będzie on chyba też starał się z dołku na F3 nam spotować. Nas spotować. No i czekamy. Nie ma co na siłę też się pchać za bardzo do przodu, żeby nas nie wyspotowali ich czołg. No, ale jak widać ISU jest, no to zaczynamy do niego strzelać. Jak się pokaże bardziej. Lecz moi chyba strzelają, próbują uszczelić T54, bo nikt nie oddał strzałów ISU, a ja już, jak widać, dwa i to dość celne. No i chyba nawet jego zniszczę sam, bo nikt się nie kwapi. No i jest mój. Już 1000 damage'a poszło. ISU chyba trochę nie przemyślało tego. No ale jeszcze przede mną jest parę innych czołgów dość ciężkich do zniszczenia. Jak pancer jak na razie 1 i E4, to nie może być kłopot. Najwyżej mam 6 pocisków goldowych, to jak będzie kiepsko z przebijaniem ich z tej odległości, to będę zmuszony ich użyć. O, pierwszy jak pancer. Jak widać, dół ma schowany. Spróbujemy weak spota u góry, ale niestety nie trafiam. Gdzieś na minimapie T54 już się zbliża do nas, ale nie uszczelę go niestety.
No to czekamy dalej. No i pojawił się. Oddaję strzał. No i trafiłem. Teraz jak pancer znowu jest, ale jak widzicie chyba schowany tam za tym dołkiem, który tam jest. Mam już golda załadowanego na nich. Niestety T110E4 odbił go od swojego gardka. No chyba że RNG coś zrobiło i gdzie indziej pocisk poleciał. Ale T54 jest, ale chyba nie strzelałem w niego, żeby nie marnować pocisku. Ale teraz ładnie wszedł pocisk T110. Już u mnie już zginął jeden niestety od jak pancera. Flanka jest osłabiona, chociaż my wygrywamy bitwę. Już jak pancer się już pokazał. O, i foch nawet, zresztą fosz, nie wiem jak to się nazywać. I pierwszy trafiony. No niestety, przycisnął mi się auto i ale to nic. I za chwilę oddam w niego drugi strzał. No i jest. Moi chyba znowu w niego nie strzelają, są albo awkują, albo są zajęci czymś innym. T54 się wycofał, został mi tylko TVP, który chyba już spotuje tylko, bo ma mało życia, ale... No, widać jak pancer we mnie strzelił, drugi też. Chyba on. Ale obu nie wyszło nic. Nawet mi nie przebili. Genialny pancerz T110E5 zadziałał, odbił pocisk. Tu niestety strzelałem zwykłym pociskiem, tylko zdetrakowałem. Ale chyba arta nie zrobiła sobie nic z tego, bo nawet nie strzeliła. Ewentualnie przeładowywała. No już remis niestety w killach. Ładnie. No, jest, ładnie. Przebił pocisk. Dwa jak pancery nas wsuną. I przebili się. No. Kolejne dwa pociski zrykoszetowane moim pancerzem. No, jak widać, stoję prawie że prosto na nich, to nie są w stanie mnie przebić. Ewentualnie jest taka odległość, że nie są w stanie mnie trafić w moje weak spoty. No, T54 już strzela też, jak widać, nie wycofał się. I kolejny jak pancer pada, już na jeden strzał został. Lecz no, przeciwnicy nie przemyśleli tego za bardzo. No teraz już zostaje mi jechać do przodu. No, T54, ale niestety nie trafia. Mogłem się skupić bardziej, ale myślałem, że tylko się wychyli i od razu schowa. No to może się cofnę, jakby coś jeszcze tam stało. Tak, Tortoise widzę, że stoi tam, czy Tortens, czy jak to się wymawia. Arta ich może na mnie patrzeć, bo ich flanka tutaj upadła całkowicie.
No, a ja jestem dość twardym celem, więc trudno będzie. No, T54 już dostał. Jedziemy dalej. O. No i Tortoise ukazał się bardziej nam. Na szczęście tylko mnie zdetraktował, nie był w stanie mnie przebić. Pewnie będzie miał golda załadowanego, więc jak podjadę, to będzie goldem niestety strzelał do mnie, co już bardzo mnie zaboli. No ja nie trafiłem, niestety. Ale bokiem się ustawił, chociaż nie, jednak nie, cofa się tylko. Załadnie by było, gdyby się bokiem ustawił do mnie. Jeszcze zostawił tylko T54 i mój spotter. A to nie wiem, jechać czy nie jechać. Nie wiem, Bulldog może mnie obkrążać i będę miał ciężko wtedy z jego zabiciem. Niestety ten czołg będzie szybkością nadrabiał i mógł krążyć dookoła mnie, jakby pomyślał. Więc, ale zniżę się na dół, może jakimś cudem mnie nie wykryje. Chociaż jeszcze T54 będzie gdzieś w krzakach na dole. Może być ciężko. To jest t110e5, ale on raczej nie powinien mieć ostrzału na mnie. No i na niej niestety też nie mam. No co? Mój spotter się rusza. Ja też może ruszył. No z Tortoise'em będzie mi ciężko wygrać na zasięg, on ma mało tych weak spotów, a dwa pociski goldowe jeszcze to tak. Nie mam za bardzo jakich użyć. O. Niestety nie trafił. Za szybko chciałem to zrobić. Myślałem, że więcej szczęścia mi będzie sprzyjało. No, chyba już będzie się czaił na mnie. Prawdopodobnie, bo już podjechał. Na t110e5 nie mam jak strzelać. T54 jest daleko, a T32 aktualnie padł. Znaczy już znam w zasadzie wszystkie pozycje przeciwnika, no oprócz artylerii, ale ona pewnie jest gdzieś skampiona przy torach, jak 90% meczu tutaj arta. A jadę dalej. Jak na razie nic. Arta jest o, pojawił się. O, to teraz schować trochę trzeba się. No i po spocie można już strzelać bezproblemowo. Mam nadzieję, że T54 przytrzyma ich T54, a ja to na spokojnie nie trafię. Chyba bym tu z Tortoise'em sobie poradził. O, Bulldog niestety na tył wyjeżdża i już Golden wie, ale zanim się odwrócę. O, zahaczyłem go na szczęście.
No i jest ciężko, ciężko, ciężko. O, podpaliłem. Może się spali? Ja jednak nie, niestety. Ale mój T54 tutaj stoi za mną niedaleko, może zabija? Nie, chyba. No i no to, co wcześniej mówiłem, Tortoise strzelający z Golda będzie mnie przebijał. Nawet chyba niekoniecznie strzelając po moich weak spotach. No, artyleria, mogę podziękować, tylko nie wiem, jaki on ma reload, co mogłem ja nie trafić. O już. O, Bulldoga tam ściągnie któraś pewnie Eseta. Lub moje E4. Lub T54. Zresztą jeździ. Artyleria pewnie przy torach, to postaram się pojechać po linii K. Tak, żeby ona za bardzo nie wyspotowała. Za wcześnie. Nie daj Bóg, jakby patrzyła we mnie. No, jadę. Ostatni czołg. No 8000 damage'a prawie jest. O, już jest. No i mam. No, 8000 damage'a zrobione. Pewnie pierwszy w teamie.